Będę działać. To będzie pasować? Czy przesada? Mam okay. Może, będziesz taką mignął, nie no Jak ktoś umie robić intro, zróbcie mi intro na kanał. Witam Was świetnie, kochani. Cześć moje żabki, kochane. Więc tak, zacznijmy od początku. Przepraszam za ubrudzony stół. Naprawiam lidię. Poznajcie się. Widzowie, Lidia, Lidia-widzowie um, Więc dzisiaj będzie tak, tak po macoszemu trochę Ale chciałabym się zapytać, ponieważ kilka osób się mnie zapytało Klaudia, hmm, jak nazywa się Twój fandom? Nie mam pojęcia, jak nazywa się mój fandom Ja jestem słabna, ale nie, nie tyle, żeby widzieć, rozkminiać takie rzeczy Nie wiem jak chcecie Możemy coś wymyślić tutaj razem na YouTubie Księżyco, do dziwki. <grafię> to brzmi ekstra. To bym jeździła łapie się Ja jestem zakochana w tej nazwie. Ale kolorowe żabki też mogą być, tak wiecie. Family Friendly. Dzisiaj przyszedł moment, na który wszyscy czekali. W sumie ja też. Ogólnie nie miałam w planie kupować tych lalek, ale uznałam, dobra, kilka osób się pytało. W sumie ja też chcę zobaczyć, jak wygląda z jakością, ponieważ. Proszę Was, możecie podziwiać, zobaczcie. Jest to kolektywerska lalka it, czyli to z Monster High. Jakby to jest takie, wiecie, łapanie się ostatnie matela o taką uwagę, może trochę wyplucie, tak żeby dostanie trochę pieniędzy. Ale, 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 tak, wszyscy myśleli, jest szansa, że matel wróci z lalkami. Jak ja o tym usłyszałam, ja praktycznie oszalałam przed tym komputerem. Naprawdę praktycznie oszalałam. Nie wiem, co mam dalej powiedzieć. <g chests> no i jakby cały mój scenariusz został pokrzyżowany przez to, że Matel wydał oświadczenie, że wraca z lalkami. Ja bym ja tu chciała tak trochę taką szpilę im wbić, ale Ach, nie dałam rady. Ubiegli mnie z kubami. To boli. Koczki są nie tak za ciężkie. Powolutku. Tak prezentuje się pudełko. Piękna grafika. W ogóle, no wiem, że nad tym pewnie długo się dzieli. Patrzcie, to są lalki 18+. Plus. I wiaruję, że dla kolekcjonerów. Barbie Black Label kolekcjonerskie kolekcjonerski chyba od 14 roku życia. Już to dyskryminacja. Mamy tutaj przedstawienie od matela, co to jest, dlaczego i tak dalej. Łapie, dlatego może otworzę ją tak. Oczywiście otwarcie tego jest świetne. Znaczy ja, jak ta lalka do mnie przyszła, ja myślałam, że one będą trochę większe. Ale nie narzekajmy. <mum> Jeszcze i tak dokładnie nie otworzyłam teraz na kanał. O. Patrzcie! Super, nie? Niech to sobie tak postoi. Powiem Wam tak, jak pierwszy raz wyszły te lalki, czyli pod koniec tamtego roku, ludzie byli niesamowicie podjarani ale najgorsze było to, że bardzo dużo błędów fabrycznych było u tych lalek. Typu, pamiętam, że ktoś na ta grupę wysłał zdjęcie, że dostał tą lalkę w ogóle zapakowaną do góry nogami. To już było apogeum tego wszystkiego, ponieważ na przykład miały krzywo nadrukowane oczy, albo na przykład przez to, że plastik był za blisko przymocowany, miały zdarte nosy. No, ja bym była niesamowicie wkurzona. Tak lekkie się prezentuje. Jak pudełko jest super, bo rzeczywiście można tutaj zauważyć, wiecie... przestań. Tak, mi na oknie i śpiewa. idź sobie! też się kocham. No. <grych> Kontynuujmy. E, ogólnie tak, lalkę kupiłam specjalnie na kanał, ponieważ nie były to lalki, które jakoś tragicznie podbiły moje serce tylko były to lalki, o które prosiliście. Więc uznam. Dobrze. Nie ma problemu. Nie ma problemu. E, więc założymy sobie białe rękawiczki, ponieważ lalka znalazła już właściciela i nie chcę ubrudzić. Mam nadzieję, że to nie wygląda głupio. <noise> Ale uznam, że nie chcę tej lalki pogrócić, po prostu, a chcę ją wam odpakować. I. Aaaa. Ej, Aaaa. W ogóle ceny tych lalk są różne. Jeżeli dacie radę, to można naprawdę dostać w dużym rozstrzale cenowym, ponieważ jest to od 600 do 1400 zł. Zależy jak traficie, więc powodzenia w szukaniu. Przeważnie są to zagraniczne strony, ale nie martwcie się, że można znaleźć fajny, fajny deal. No na przykład, ja miała za tą lalkę zapłacić więcej niż um, 650 zł. O jezu, nie, nie ma opcji, żebym ją kupiła. Więc da się, da się. Dobra, zobaczmy, jak to cudo otworzyć. Boję się. Dobra. W ogóle byście mogli, powiedzcie mi w, kole... w kalendarzach tak, super. Powiedzcie mi w komentarzach, czy jesteście zainteresowani, nie wiem, na przykład, jakimiś takimi różnymi pogadankami, żeby może odpowiedziała na jakieś pytania, czy coś. Mam w sumie kilka fajnych historii i mogłabym Wam je opowiedzieć, bo w ogóle moje życie było takie to ciągle na przypale, więc trochę śmiesznie było. Więc napiszcie, czy taka tematyka Was interesuje. <grym> Poza tym mam też w planach zrobić jakieś filmy o lalkach customowych, ponieważ wiem, że nie wszyscy mają TikToka, Facebooka i takie tam pierdoły. A bardzo chciałabym Wam przedstawić Lidię, ponieważ jest to lalka, z, którą kiedy zobaczyłam, poczułam takie aaa, kosmiczne połączenie. I wow! Jestem super wdzięczna, że mogę ją mieć w swojej kolekcji. Ok. Czyli lalka otwierana jest z góry i prawdopodobnie wyciągniemy po prostu. Nie. Dobra, żeby tego nie zepsuć. Dobra, dobra, dobra. Dzieje się, dzieje się. Dobra, super. Dobra, więc tak lalka prezentuje się bez pudełka. Mamy oczywiście standardowe zapięcia. Tu widzimy stojak znaczy w ogóle wydaje mi się, że te lalki będą jakościowo bardzo podobne do lalek San Diego Comic-Con, czyli na przykład Wisp albo Kieran, coś takiego. Dobra, nie mogę się, nie mogę po prostu, zatkniemy włosów. Wow. Jak taka mała ta owieczka. Wow, ale włosy są świetne! Naprawdę! Są lepszej jakości niż te Barbie z Afro. Naprawdę! Dobra, sprawdź na te rękawiczki. Wiecie co? Na szybko, bo ja nie będę odpakowywać tych rzeczy, bo tak jak mówię, lalka już jest sprzedana. Patrzcie, tutaj jest stojak dla lalki, ale jednocześnie jest uprząż, żeby od razu można było balona do niej dodać. Wiecie, że na stojaku już będzie mogła sobie trzymać tak z ręką w górze z balonem. Super! A, dobra, rozpakujmy ją. Rączki, rękawiczki, rączki, rękawiczki! Udało się. Taki dość ciężki ten balon. No już mogę powiedzieć, że naprawdę jakość wykonania lalki jest świetna. Dajcie mi chwilę, bo ja lubię jak te wszystkie zabezpieczenia są dokładnie przycięte. Te protektory albo trzeba uciąć, albo trzeba je wepchnąć w głowę lalki, żeby nie było po nich śladu. Przynajmniej ja tak zawsze robię. Ej, ale serio, tak jakby, jak już widzę, tutaj mogę ją dotknąć, i tak dalej. Ciuchy są ze świetnego materiału. Naprawdę, tutaj Mattel się postarał. Jakby nie jestem pewna, czy pracowali przy nich, bo jeszcze jest wersja z bliźniaczkami, tu wam ją pokażę. Jest o wiele fajniejsza według mnie od niej, ale nieważne. Ja nie jestem pewna, czy pracowali przy tym oryginalni twórcy Mattela, oryginalni twórcy Monster High, ale przy tym się postarali. Naprawdę. Dobra, zacznijmy od początku. Jak widać, mamy tutaj lalkę. Prezentuje się ona w ten sposób. Od góry do dołu, tradycyjnie. Ma świetne trzy takie mini afro. I są naprawdę genialne w dotyku. Genialne. Oczywiście ulizana fryzura, żeby nic nie odchodziło. Z tyłu głowa też jest pięknie ulizana. Chociaż tam jakieś, wiecie, małe uszczerbki. Ale to pewnie da się ulizać, wiecie, żelem do włosów. Więc jest gitara. Zacznijmy od ciuchów. Widzimy tutaj taki kołnierz. Jest na gumce. Niestety nie da się go zdjąć. Materiał jest przyjemny. W ogóle wiecie, nie czuć takiej taniości, czy coś takiego. Przejdźmy dalej, odsunę go trochę do, do tyłu. Dwa wielkie, bufiaste rękawy. To wygląda świetnie. Oczywiście w ogóle karnacja tej lalki, ona nie jest biała, nie wiem, czy to zobaczycie na kamerze, ale ona jest taka leciutko-beżowa, leciusieńko, co też dodaje takiego krypnego vibe'u. Nie wiem, czemu przeszłam do ciuchów, nie mówiąc o twarzy, no ale twarz, tak, ogólnie twarz, bardzo fajny krój włosów, że robi się takie serduszko. Makijaż jest świetny, według mnie jest super nadrukowany, nie widzę żadnych pikseli, rozmazań. No, co jest świetne. I tak jak mówię, to jest też może kwestia tego, żeby się po prostu poszczęściło, bo ludzie mówili, że mieli problemy z makijażem. Ale tak, rękawy, oczywiście bufiaste, bufiaste naramienniki, na tutaj mamy szary materiał ze srebrnymi e, ozdobami, oczywiście czerwone przeszycia, falbanki, no i rączki, tak jak mówiłam, zobaczcie. Rączki to są małe rękawiczki! O mój Boże! O, tu możecie super to zobaczyć. Rękawiczka jest biała, a ręka jest taka kremowa. Dlaczego znaczy w ogóle ciało różni się od twarzy? Zobaczcie. Ten kolor jest bardziej beżowy niż to, co ma na, na twarzy, albo jestem metalistką. Przejdźmy dalej. Oczywiście gorset z trzema pomponikami, które są miękkie w dotyku, przeszycia. I tu już jest taka sztywna falbana, robiąca zakieckę. To jest super. Pod spodem mamy leggingsy z tego samego materiału, co rękawy, przeszycia i falbanki. Artykulacja jest taka jak Monster High. Nie ma tutaj dodatkowego obrotu jak u Wisp. Nogi. Zwyko Patrzcie na buty. To jest wielka szpila i oczywiście jest ten kanoniczny uśmiech Pennywise'a z filmu. Oczywiście pomponiki z oczkami z logo Monster High To do balona Balon jest wykonany z przyjemnego, gładkiego plastiku Jest dość ciężki, pewnie... Nie wiem, waży z jakieś 20 gram jedyne ale, jedyne ale, które mogę mieć To jest tutaj ten brud koło brwi na grzbiecie nosa Ja bym nie wiem, czy to jest uszkodzenie fabryczne, ponieważ zauważyłam to na samym początku, ale... No chyba to nie jest moja wina w ogóle, wow! Wiecie co? Czekajcie, zrobię porównanie z monsterką. Wiecie co? Zrobię Wam porównanie makijaży, ponieważ uważam, że makijaż wykonany na tej lalce jest genialny. W ogóle odbiega rzeczywiście jakością od zwykłych Monster High to na lepsze. Zrobię Wam tu porównanie. akurat chwyciłam Howlin z półki i zaraz sobie zrobimy zdjęcie. Dobra, to jak możecie zobaczyć sobie tam na slajdzie. Mogę powiedzieć tak, może to nie jest. Dobra, przesadziłam na początku. Może to nie jest jakaś A, gigantyczna, kosmiczna technologia. Dobra, to nazwiemy Ruda, to będziemy nazywać Haolin. Makijaż u Rudej jest um, taki bardzo płynny. Wiecie, naprawdę bardzo fajnie tutaj to zrobili. A u Haolin widać takie. Widać tą teksturę farby. Tutaj on się tak wiesz, ładnie wtłacza w plastik. To... I chyba odpakuję specjalnie stojak, żeby pokazać wam, jak pasuje tam balonik. Hmm, w ogóle, oprócz stojaka, prawie zapomniałam o jeszcze jednym ważnym elemencie, ponieważ każda z tych lalek miała rzeczy, które wiecie są typowo nawiązujące do filmu. Czyli na przykład tutaj jest balonik i mała łódeczka z papieru pod nazwą SS Georgie. Tak prezentuje się łódeczka, jest taka mała, żeby idealnie zmieścić się w rączce lalki. I jest wykonana z takiego silikonowego, miękkiego plastiku, więc fajnie w sumie. Takiej lepszej jakości niż zwykłe akcesoria do Monster High. No tak, jak tutaj mamy balonik i takie tam, to bliźniaczki mają chyba piłkę tenisową i ten skrypt, który pisał ten gościu to szalał w lśnieniu. Nie pamiętam jego imienia, ponieważ dawno oglądałem ten film, ale bardzo go lubię. W ogóle i jedynka i dwójka są w miarę fajne. W ogóle dwójka według mnie jest o wiele bardziej taka krypna, taka wiecie, disturbing niż jedynka. Znaczy po obejrzeniu jedynki nie miałam problemu, ale po obejrzeniu dwójki, ooo, tak, spałam z zapałym światłem. Czyli tak, tak jak mówiłam, mamy normalny stojak, mamy stojak na lalkę i mamy stojak na balon. Okej, okay, wpadł tutaj to cudo za wysoko. Okej. Okay. Wow, rzeczywiście zobaczcie to idzie po całym ramieniu lalki, tak żeby to bym... oh, Wow, ale genialne. Dobrze to zablokowało? Śle to montuwa. Ja już to się cieszę, że to mi wychodzi ja tu. To... Montuję to na odwrót, przynajmniej mi się wydaje. Gdzie kiedyś cię, na stołach. Trochę że jej nie powinien pocieku. OK. Tak, i to chyba tak wygląda. Teraz montujemy balonik w łapce lalki. Nie wiem, może to ja jestem jakaś skrzywiona, ale to chyba ma być tak. No, ale wygląda super. I jest świetna, tak jak na początku nie byłam w ogóle do niej przekonana, to teraz jestem zakochana. Nie wiem, czy ona pójdzie na sprzedaż, tak jakby. <ścoughs> to afro jest mięciutkie! Okej, okay, jakbyśmy mieli przejść do podsumowania, to powiem tak, przemyślenie tej lalki, opakowanie, stojak, yy, ubrania, makijaż. To jest lalka, która według mnie na spokojnie może dostać 10 na 10. Naprawdę. Tak jak jestem dość surowa w tych ocenach, to jest lalka, której mogę spokojnie dać 10 na 10 i spać spokojnie w nocy. Wszystko jest wszystko jest wspaniałe. Wszystko jest super przemyślane i mam nadzieję, że jeżeli tak podskoczyli z jakością lalki, które teraz nam o lalkach, których nam teraz gadają, że wyjdą by pod koniec roku, 2022 roku będą miały tą samą jakość, bo tak to magicznie super szybko zejdzie im cały nakład, ponieważ... No ja na pewno się na nie rzucę. Buziaki, widzimy się w następnym odcinku!